Cześć, więc pokażę wam dzisiaj jakieś dziecko, normalnie masakra. I tutaj nasza cała rozmowa, <laughs> znaczy nie cała, jeszcze więcej jest, ale tak. To jest hej, kupisz mi VIPa? Nie, blisko tylko na tydzień. <clears throat> Uważam, że wymuszasz na mnie, abym ci kupiła VIPa, o, tylko na tydzień, to nic wielkiego ho. Wielkiego ho, nie wiem, co to miało być. Napisałam, zgłosiłam, ok, nie rusza mnie do, no, ogar. Coś. <laughs> Się jeszcze raz zgłoszę, ale z ciebie beka, a ja z ciebie. Ja tak zatkała kakao, nie było, dołączyły mnie dwie dziewczyny. What? Gadam na Skype, pewnie Skype'ie z dwoma dziewczynami i mamy podwójną bekę. Spoko, ja mam jeszcze większą. A potem jak już będzie zacznie się taka rozmowa i wiecie, to napiszę, że nagrywam. <laughs> Hihi. No. Nie będę pisała, że nagrywam, żeby, wiecie, nie było. Ona się nazywa Julia, coś tam, coś tam, mają znajomych. Nie będę jej wywalała, bo ona jest dziwna. <laughs> No, weź odpisz. Ciekawe, czy coś odpisze. Chwila. Zmniejszę sobie obraz i tutaj będzie lepiej, bo będę widziała, czy pisze, czy nie pisze. Tutaj ustawię <laughs> sobie. Dobra. Nie pisze. Nie wie, co odpisać. Uff. No i co? Nie odpisze? Nie wiem, czy robić pauzę i czekać, czy odpisze, czy już kończyć, no bo chyba kończyć nie będę. Nawet nie wiem, ile nagrywam. <laughs> Nie dam rady sprawdzić, mam za mały obraz. Powiem, tutaj będzie oczy, piszę, a tutaj będę miała. Tak, żebyście wy mieli lepsze, no, lepiej widzieli i będę wam mówiła, czy piszę, czy nie piszę. Ale ja chyba zrobię pauzę, bo ona nic nie pisze. Tutaj będę też, o, tutaj tak, dam. I jest dobrze, no. Dobra, chyba zrobię pauzę, bo nie wiem, ona mi chyba na razie nie odpisze, nie wie pewnie, co odpisać. Chyba że mnie zablokowała. No chyba nie. Nie, nie zablokowała. No to zrobię pauzę, jak zacznie pisać, to no.
Będę nagrywała dalej. No jestem i ta Julia chyba sobie poszła, bo w ogóle nie gra i właśnie dlatego nie chciałam jej wywalać, czy chciałam jej wywalać dlatego, że bo chciałam powiedzieć, że jest i nie ma, nie? I teraz nie ma. I może nagram zwykły odcinek teraz. <laughs> Chociaż nie wiem, czy czekać, czy ona będzie, czy nie będzie. No bo znaczy jak będzie, to zrobię może drugi, następny odcinek z tej beki, z tego dziecka. Dobra, wiecie co, kończę. Więc to tyle i pa.